Właśnie tak sobie biegam. Na bosaka. Cyk, cyk. Robię sobie takie koła. Właśnie. Robię sobie takie z 4 koła. I z oddechem takim. Właśnie to mi daje taki z krokiem, tak. Z krokami tak fajnie wpływa na umysł i w ogóle naprawdę działa na mnie jakoś tak. Ogólnie sobie jak tu biegam rano, robię sobie sprinty. Sprinty właśnie w długości i w międzyczasie pompki. Później biegnę pływać. I właśnie to jest mój taki rytuał weekendowy. Nie w każdy weekend, ale sobie fajnie takie i na bosaka właśnie, żeby te receptory pobudzić. Bo właśnie nasze stopy i dłonie mają dużo właśnie takich receptorów, gdzie wpływa na nasze nadnercza. No, na mnie to działa. Spróbujcie sami. Może to będzie ten. Może będzie to zadziała fajnie, nie? O, ale to daje kopa. Normalnie fajnie. Spróbujcie sami. Tu już morze, w którym pływam najczęściej. I tu do tego miejsca z mojego zamieszkania 2 minuty spacerem, no może 3. I mam taki właśnie parczek. Zawalisty, nie? Uwielbiam go. I tu chcę się właśnie zapisać jako wolontariusz, pomagać im plewić, bo potrzebują. Tylko ciężko z czasem, bo jak jest pogoda czy coś, to mnie nie ma. Bo w weekend podróże, czy tam nie. A oni chyba bardziej sobota, niedziela. Ale nieźle tu jest, naprawdę. Dzisiaj coś więcej ludzi jest. No. Ktoś widziałem, że tam medytowali, czy coś. Właśnie w kółku coś robili takiego. Ciekawe, ciekawe.
Nieźle. Dużo nie trzeba. Pyk. Tyk, tyk na bosaka. Pyk, pyk, pyk. Fajnie, w niektórych miejscach jest wilgotna trawa, a w niektórych jest chłodna. Też taka trochę wilgotna, tak mówię. I w niektórych, gdzie słońce dochodzi, to ciepła. I fajnie sobie zmieniać. Wow! Nie, naprawdę. To działa na wszystko, nie? Jak ktoś się źle czuje, czy na przykład ma jakieś problemy takie, że mu się nie chce, czy coś, to właśnie zdjąć sobie buty i sobie tak pohasać, tak poczuć się wolny. Wolność, nie? Taka wpływa na... No naprawdę, polecam. Spróbujcie sami i dajcie znać, czy to... Spróbujcie, nie bójcie się, nie patrzcie na nikogo, na ludzi, czy ten i tutaj jest chłodna, a tu już idę. Tu już jest, o, tu już jest ciepła, nie? Bardzo ciekawa sprawa, więc polecam. Trochę właśnie po tych kamieniach sobie pochodzić. Trochę po trawie. No naprawdę. A czułem się taki trochę dzisiaj jakiś jakby spadek energii. Lekki. Nie szedłem pływać ani nic. Tylko chciałem sobie trochę odpocząć właśnie i ten cel właśnie, żeby sobie tu tak pobiegać, pohasać. I już zmiana. Zmiana jest. Bo taki <clears throat> przed południem już zacząłem się tak czuć. Taka huśtawka, aż za bardzo jakiś taki spokojny, zrelaksowany i taki kurde jaź w głowie lekki, taki jakby nie wiem, naddobór albo niedobór, ale nie wiem czego. I takie dziwne uczucie, nie? I właśnie zdjąłem sobie buty, żeby tu przyjść, sobie tak pohasać. I kończę właśnie to bieganie, biorę książkę, sobie poczytam i idę na latarnię morską, bo też blisko to spacerem i tam jest, pokażę wam słońce aż do wieczora, nie? Do 21 zawsze tam dochodzi i fajnie się tam chilloutuje. No więc kurczaki, spróbujcie, naprawdę polecam właśnie takie coś i oddychasz i z przerwami, oddychasz z przerwami. Takie coś innego. Albo sobie tego pyk, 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 tak se hopkasz, nie? Kurczę, ja się czuję czasem, jak nieraz widzę, jak psa się wypuści ze smyczy, no to tak samo ja mam. <laughs> No takie porównanie dziwne. Albo taka sarenka, kurde, po tym. No, Był od razu uśmiech i uradowanie takie. Nie? Spróbujcie. Do później. I jak też ostatnio zauważyliście, właśnie głowę do ziemi, nogi do drzewa i staram się pobierać od niej jakby z tego drzewa taką energię dobrą. Staram się właśnie dziękować temu drzewu, nie? Że mi daje dobrą energię i sobie tak leżę na głowie, leżę jakby, <laughs> nie leżę, tylko właśnie stoję na głowie i sobie działam, nie? Też ciekawe, fajna, fajna energia z tego. Sobie tak mówię, dziękuję Ci drzewo za Twoją energię, dziękuję Ci natura za to, że mogę czerpać od Ciebie parę fajnych chwil, że mogę czuć moc, że mogę czuć Cię drzewo. Pobieram tę energię, wdycham i dziękuję. Naprawdę, coś niesamowitego. Wystarczy tak z 5 minut, minutę, dwie sobie tak popróbować. Dotknąć tego drzewa. Cyk, Paweł, tak. Fajnie, fajnie. Trochę tak sobie poszurać. O. Pęk, pęk, pęk. Jak nie macie właśnie <clears throat> balansu, to sobie rękoma przytrzymać i tu tak pościerać sobie po tym drzewie. Ja mu tak właśnie w myślach sobie dziękuję. Tak czuję euforię taką i moc, że hej, nie? Prawda, spróbujcie sami. Od razu otwiera oczy, budzi, daje energię.
Od niedawna zacząłem to stosować i robię to regularnie. Naprawdę. I to pyk. Można sobie rozciągać się na różne sposoby. Cyk. Cyk, pyk. Raz. Biodra wypychać, pyk. Pyk. Naprawdę coś innego. Ogólnie inaczej krew płynie z nóg do mózgu teraz. Bardzo dziwne. Dziwne i interesujące. Spróbujcie sobie, naprawdę. Cyk. Taka troszkę medytacja. Wyciszyć się i sobie tak myśleć, rozmawiać z tym drzewem, z naturą. Tych śpiew ptaków sobie posłuchać. Może wydać się to dziwne i dla kogoś czy coś, dla ludzi, ale naprawdę troszkę sobie głową poruszać. Kozak. Nie, nawet no nie da się tego opisać. Jak ktoś w takie rzeczy wchodzi, sobie stosuje, no to od razu samo nie przychodzi, nie? Na pewno. No jeszcze sobie pewnie zrobię jedną sesyjkę, takie na uspokojenie. Na spokojnie, żeby nie mówić, a ten... No naprawdę, polecam, polecam. Wiem, że się cały czas powtarzam, ale to we mnie tak to gra, że nieporozumienia, nie? Chciałem się właśnie dzielić z wami takimi różnymi sposobami, bo kogoś może to uwolnić. No kurczę, na pewno daję sobie rękę obciąć, że dałoby się. Że uwalnia to, oczyszcza umysł, regeneruje, daje kopa, daje właśnie na depresyjne sprawy, na przykład jak komuś się coś nie chce albo coś zamyka się w pokoju w ciemności, to wyjdź, pochodź sobie, pobiegaj tak leciutko, pyk, pyk, tak truchcikiem, pochodź, ściągnij buty, a poczujesz wolność, bez ograniczeń. No ja właśnie czuję wolność, jak ściągając buty, chodząc po plaży, chodząc po trawie, no to wolność, nie? Normalnie. Pięknie.
Do zobaczenia. No to właśnie moja książka, którą czytam. Bardzo fajna. Chcecie, to sprawdźcie. Polecam, nie? Pozdrawiamy też Ciebie, Mewko. Tak, tak, pozdrawiamy. Wszystkich widzów. A tutaj właśnie latarnia morska. I też pięknie można sobie biegać tam. Dalej, dalej. Bardzo fajnie. Tutaj jest czysto, świeżo. No, kurczaki. To się właśnie nazywa New Haven. Dzielnica. Właśnie my tu mieszkamy sobie. New Haven Trinity. My mieszkamy właśnie, o cyk, tam wyżej. Pyk, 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 pyk. No też 5 minut, 8 minut może. O, i właśnie ktoś sobie biegnie. Tu jak tu się wprowadziłem, to dużo właśnie tu biegałem. Tędy, tędy. Do góry, do góry. Ważne. No nic, w tą końcówkę tego dnia życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Właśnie od stresowania się i poczucia się wolnym. W ogóle, żebyście zawsze czuli się wolni, bez stresu, bez niepokoju, bo to jest ważne, nie? I zdrowi. Więc na razie z New Haven. <laughs> Pozdrawiam.